No cześć. Dzisiaj mały przegląd akwarium. Po przeglądzie mojego prefiltra. Ja mianowicie stwierdziłem, że zobaczę, co tam w prefiltrze, bo bardzo długo nie zaglądałem tam. I to naprawdę długo, bo zaglądałem do niego no, z dwa miesiące temu. To trochę czasu minęło. No co się okazało? Po podmianie wody zostawiłem sobie w wiadrze wodę, żeby przepłukać gąbki. Ewentualnie no, wyciągnąłem z prefiltra sporą grupę krewetek. Musiałem je z powrotem wrzucić do zbiornika. No, spodziewałem się tego, że tam powpadają. Po to mam prefiltr, żeby je tam wyłapał. Jeżeli chodzi o sam zbiornik, no to rośliny czują się dobrze. Moje starania względem światła, jakie podjąłem, sprawdzają się. Nie świecę cały czas pełną mocą, tylko dawkuję im oświetlenie na trzy różne poziomy mocy. Pełnym światłem świecę stosunkowo krótko, no co spowodowało też, że oglony przyhamowały, rośliny coraz bardziej się rozrastają, więc też pobierają z wody odpowiednią ilość składników odżywczych, więc udało mi się nie zlikwidować, ale przyblokować już te glony. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych zawirowań, no, które i tak mogą nastąpić. Jestem tego świadom. No, jeżeli chodzi o ryby, to, to tutaj większość czuje się dobrze, poza jednym e, danio, który znowu stracił część ogona. Myślałem początkowo, że to bojownik się dorwał do niego, ale okazało się, że to akurat wewnątrzgatunkowa sprzeczka. Regularnie samce u mnie się ze sobą biją, przepychają. No, tak samo jest u innych ryb, i kardynałki, i rasbory to robią, więc najspokojniejsze są rodostomusy, które sobie pływają cały czas razem i nie mają tego typu problemów. Nie wiem, może mam same samce bez samic, albo same samice i u nich nie ma takiego problemu, jeżeli chodzi o zaangażowanie międzypłciowe. No tutaj wiem, że mam i samce, i samice, więc To normalne. Tylko właśnie w tym przypadku walki są na tyle ostre, że no, danio regularnie traci kawałek ogona, płetwy ogonowej i, i to mu nie przeszkadza, żeby dalej się szarpać i dalej wariować w akwarium. No, poza tym wszystko w porządku. Mam nadzieję, że z każdym tygodniem będzie coraz spokojniej i coraz lepiej, jeżeli chodzi o glony i o rośliny. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego.